But this is
Lira from Rhodos, from Creta, from Rhodos and Thessaloniki, for Pontos, for the Macedonia, Thessaloniki, for Pontos.
Okay, thank you. Moi drodzy, dzień dobry. O poranku. Piękne słoneczko dzisiaj mamy. Zapraszam do oglądania. Jaki mamy plan w tym odcinku? Zwiedzanie miasta Rodos. Old Town przede wszystkim. Może jakieś jedzonko też? Może jakaś kawa? Jakiś deser? No już dojechałem do Rodos. Jesteśmy ogólnie w porcie. Promy. Jesteśmy 20 km od linii brzegowej z Turcją. Zatem, no nie dziwi mnie, że jakaś, nie chcę teraz palnąć głupstwa, ale fregata? W każdym razie jakiś statek wojenny, wojskowy. O, statek wojskowy jest tutaj zacumowany. No i wycieczkowiec oczywiście. Biorą? Chyba nie biorą. A tam ładne jachciki. Ho, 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 ho. Gruba kasa. Ech, słuchajcie, co mnie też spotyka. Wchodzę sobie, idę sobie za pewnymi dziewczynami, nie? I ja grzecznie podchodzę do tego. Zobaczcie, co by was tutaj zainteresowało, nie? Wchodzę sobie do tego butiku, patrzę tam na kartki, bo są ładne, nie? I tak dalej. I wracam się, a co dziewczyny robią? No, co was tu szokuje?
Wybaczcie, na moich filmach takie rzeczy raczej nie występują, ale jeżeli one są w formie takiej wesołej, no tak się przytrafiło. Ja jeszcze pytam pani, ja mówię, proszę panią, ja jako facet patrzę na wizytówki, ja jestem grzeczny, a ona mówi, it's normal. Już skończyłem dyskutować z dziewczynami. Koniec. Idę swoją drogą, bo tak być po prostu nie może. Ruiny XIV-wiecznego kościoła w Old Town. Pozostała tylko jedna kolumna. Przejdziemy również do prezbiterium. Pani Kadzi. What's this? Oh.
This is Livani.
Okay. Thank you. Niedzielę dzisiaj mamy, więc kadzidło było trzeba rozpalić. Co prawda to nie był ministrant. No ale jest niedziela, niech będzie przynajmniej zapach kadzidła. Może trochę cen w restauracjach. Grecka sałatka 9,40. Co tu jeszcze? Jakiś seafood platters 37,80 euro. Co tu jeszcze takiego? Greek Specials. Musaka 10,90 euro. Jakieś mięso grillowane 12,80 euro. Pizza margarita 9,80 euro.
Musiałem zboczyć ze szlaku turystycznego, że tak powiem, żeby zobaczyć, jak to Old Town wygląda z takiej trochę innej strony, mniej komercyjnej, mniej sprzedażowej. Meczet wydaje się, że jest opuszczony. Czy faktycznie? Czytając różne zapiski odnośnie Rodos, no to w tym 1948, podpisując ten traktat, są takie informacje, że została zachowana tożsamość religijna chrześcijańska kościołów katolickiego i prawosławnego. Jeżeli macie jakąś informację sprawdzoną, czy ten meczet jest opuszczony, czy on jeszcze funkcjonuje, dajcie znać, bo jakby kościoły, te, które wcześniej wymieniłem, oczywiste, że dalej funkcjonują. No i tak można spacerować, spacerować po tych uliczkach. Tu wypijecie kawę, tam napijecie się soku, a tu może obiad, tu jakaś kartka, a jeszcze magnes, a może jakiś obraz.
Pobyt na Agati Beach rozpoczynamy od jedzenia. Wege burger z frytkami. Zdrowo! Chyba niewiele to ma wspólnego, że zdrowo. Ale z takim widokiem. Kelnerzy tutaj mają słuchawki w uszach, by ich wzywać po gotowe zamówienie. Jeżeli tylko się uda, postaram się wam to jakoś tam nagrać. Zobaczę, czy pan będzie miał, wiecie, jakieś och ach, że go nagrywam, czy nie. Różnie to bywa. Przyszedł czas na spróbowanie, jaka jest woda krystaliczna. Mimo nawet piasku. Oho, ho, ho, ho. No ale wam powiem, żeby ona ciepła była? Nie. To może ujęcie spod wody. Zobaczymy, jak ten świat tam wygląda i jak krystaliczna jest woda. Dosyć uczęszczana plaża. Zobaczcie, bardzo dużo samochodów. Jak na to, że mamy po sezonie. Parking jest za darmo. Widoki za darmo. Krystaliczna woda. Mimo że jest piasek, jestem zaskoczony, bo najczęściej z tym piaskiem to jest tak, że jest piasek, no to wiecie, jest to zmącone. A tutaj nie, elegancko. I też było trochę turystów, wiecie, że to można by powiedzieć, że nikt się nie kąpał, więc dlatego, no właśnie, że nie. No byli ludzie, kąpali się, a jednak elegancka, krystaliczna woda. Więc fajnie. Beach bar zaś, no jak to beach bar, ten akurat jest dosyć drogi.
Piwo niespełna pół litra, bo 400 ml. 6,50 euro. Jakiś posiłek, frytki, mięso, sos, cacyki. No trzeba się liczyć z wydatkiem około 15 euro. W barze tym możecie zamówić również posiłki wegetariańskie. Fajne. Zbytnio się tym nie najecie, no ale jest jakaś opcja. O. No, czekajcie, czekajcie. Co to tu jest? Tutaj mamy ku pamięci. To jest jakaś jaskinia. Kto wie, czy bym tam nie wszedł, gdybym miał jakieś obuwie, no a wiadomo. Cisnę na bosaka. Jeszcze tutaj muszę poczytać, co tu mamy. No to co? Ku pamięci. No ewidentnie ta miejscówka była zagospodarowana. Wydrążone w skale. Tutaj coś domurowane. Wiadomo, no to już siedziały też inne klimaty, ale myślę, że w którymś momencie służyło to jako, może duże słowo, jako domostwo. No ale tak bynajmniej to wygląda. Tam w oddali, za restauracją, jak można zauważyć, jest jakaś inwestycja. No, rozumiem, że ona była rozpoczęta i niezakończona. Kapitalne miejsce. Jako jedyna taka miejscówa, taki hotel, czy co to miało być w tym miejscu. Za wyjątkiem oczywiście restauracji, która jest no na jakichś palach i tak dalej, ale to na pewno miał być hotel. I co? I coś nie pykło. Ach, to jest życie. Piękne zadaszenie, dwa leżaczki. Słuchajcie, ale bezpośredni dostęp do morza.
Jeszcze bym zapomniał, ile kosztuje taki zestawik? 30 euro na cały dzień. A te leżaki już w drugiej, trzeciej i czwartej linii to kosztują 20 euro na całą dobę. Zestaw, set. Dziękuję Wam za oglądanie, że jesteście ze mną, że wspieracie w sposób like, subskrypcja, dzwoneczek, komentarz. To jest realne wsparcie dla mnie. No i zapraszam do kolejnego odcinka z Rodos. Do miłego zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć! Jeszcze może pójdę popływać?
I see the light shining on the stage. This is what I imagine every day. 작은 한 뼘짜리 공간 속 꿈을 노래하는 거울 속에 난 그 무대 위에 더 자유로운데. They say that I could fall, that I should let go. Shout it out, I don't mind my problems.